Bezpiecznie na hulajnodze. Ruch to zdrowie, więc hulaj dusza, hulaj noga. A jednak każdy sport niesie za sobą ryzyko kontuzji i urazów.
Hulajnoga to świetna zabawa, ale musimy pamiętać o ubraniu kasku, ochraniaczy łokci oraz kolan. Najczęstszymi urazami podczas zdarzeń na hulajnogach są urazy kończyn górnych, kończyn dolnych, twarzoczaszki oraz głowy. Jeżeli zabezpieczymy się odpowiednio w strój ochronny, jazda będzie dla nas tylko i wyłącznie samą przyjemnością.
Dlatego zanim ty lub twoje dzieci wyruszycie w podróż swoim sprzętem w wersji podstawowej lub elektrycznej, zadbajcie o strój zapewniający bezpieczeństwo oraz o stan techniczny hulajnogi.
W maju 2021 roku weszły nowe przepisy dotyczące hulajnóg elektrycznych i urządzeń transportu osobistego. Zgodnie z ich brzmieniem kierujący hulajnogą zobowiązany jest jechać drogą dla rowerów lub pasem ruchu dla rowerów, jeżeli są one wyznaczone dla kierunku, w którym zamierza jechać. Dozwolona prędkość to 20 km na godzinę. W przypadku, kiedy na jezdni dozwolona jest prędkość do 30 km na godzinę, a brakuje drogi dla rowerów bądź pasa ruchu dla rowerów, kierujący hulajnogą jedzie jezdnią.
Pamiętaj, aby nigdy nie poruszać się hulajnogą pod wpływem alkoholu i środków odurzających.
Kierujący hulajnogą może wyjątkowo korzystać z chodnika dla pieszych, jeżeli jest on usytuowany wzdłuż drogi, na której dopuszczona jest prędkość powyżej 30 km na godzinę, pod warunkiem, że jedzie z prędkością zbliżoną do prędkości pieszego, ustępuje mu pierwszeństwa i zachowuje szczególną ostrożność.
Od osób, które ukończyły 18 rok życia i korzystają z hulajnóg elektrycznych, nie są wymagane dodatkowe uprawnienia. W przypadku osób w wieku od 10 do 18 lat wymagane są uprawnienia w postaci prawo jazdy kategorii AM, A1, B1, T lub karta rowerowa. Zachęcamy wszystkie dzieci do brania udziału w egzaminach na karty rowerowe, które organizowane są przez dyrektorów szkół i Straż Gminną Gminy Pruszcz Gdański z mobilnym miasteczkiem ruchu drogowego.
Hulajnogi zapewniają nam mobilność i rekreację na świeżym powietrzu. Niestety coraz częściej są przyczyną niebezpiecznych sytuacji na drogach. Dlatego korzystajmy z nich rozsądnie, nie narażajmy siebie i innych.